Dzisiaj znowu ze swoim trupem walczę. Nie wiem, czy pamiętacie, ale miałem yy, błąd poduszki silnika. Lewy. Lewy błąd? Nie. Błąd poduszki silnika z lewej strony, czyli z tamtej. Bo jak siedzimy w aucie, to się to odwraca. W każdym razie ta poduszka ma błąd. No i tak, zdjąłem sobie podłogę. Moment, lampka, żebyście widzieli cokolwiek. Zdjąłem sobie podłogę. Mamy pomarańczową wtyczkę. No i zobaczcie. Nie wiem, czy właśnie zarobiłem trzysta pięćdziesiąt funtów. Czy to jest możliwe? W każdym razie wyjmę sobie to zabezpieczenie, które tam jest w środku. Wyjmę, wyjmę ten pin i spróbuję to połączyć. Jak to połączę, podłączymy sobie V C D S i zobaczymy, co się będzie działo dalej. Zobaczcie, mamy tutaj jeszcze wyciek. Kurwa macie bana. Zdejmowałem tą miskę cholerną i się nie uszczelniło, będę musiał to zrobić przed wymianą oleju. Ale to już zostawię spuszczony olej, zdjętą tą miskę na parę ładnych godzin. Cholera no. Nie lubię takich historii. No ale kurwa jest taka historia. To by mać. Nie lubię. Dobra, biorę się za to. Kabelek sobie polutowałem. Se sobie wam, nam. Teraz sprawdzimy, czy nasza poduszka działa. Najpierw sprawdzimy prawą. Mamy prawą, ona prawa, ona prawa była sprawna. Słychać ewidentne pukanie, czyli jest ok. A teraz lewa, bo lewą naprawiałem. I działa. Całe szczęście. Jeszcze zobaczymy, co tutaj mamy. Poduszka na skrzyni.
Działa. To była prawa i lewa. Działa. No dobra, czyli mamy wszystko sprawne, możemy sobie składać. Zobaczmy sobie jeszcze, jakie są błędy. Ech, jak zwykle coś nowego jest, ale akurat o tym wiedziałem, mówiłem Wam wcześniej, że zmieniałem czujniki. No i znowu się pokazał błąd, więc zakupię sobie zaraz nowy czujniczek. sto sześćdziesiąt trzy. Czyścimy. Błędów nie ma, bo być nie powinno. I nie może! U mnie nie może być żadnych błędów. Dobra, zakładam podłogę i żegnam się z Wami. Trzymajcie się.